Szanowni Państwo, Wysoka Izba, Panie Prezydencie, Panie Premierze. W pierwszej kolejności chciałbym wyrazić swoje zdumienie, że posiedzenie Sejmu zostało zwołane na wniosek pana prezydenta i pan prezydent nie zdecydował się zabrać głosu. Jeżeli to posiedzenie Sejmu było uzasadnione z perspektywy Kancelarii Prezydenta i z perspektywy głowy państwa, to chcielibyśmy wiedzieć, jakie dokładnie cele miał pan prezydent, zapraszając tutaj 460 posłów i uważając, że rząd czy Komisja Zdrowia pracują w sposób niewystarczający i że te głosy, które tutaj z mównicy sejmowej wybrzmiewają przez ostatnie 2 godziny, wnoszą coś więcej do naszej publicznej wiedzy na temat stanu przygotowań naszego państwa. Panie prezydencie, pozwolę sobie przypomnieć, że apelowałem w zeszłym tygodniu o zwołanie Rady Gabinetowej, na której pan prezydent przy pomocy również swoich doradców, bez udziału kamer, bez tych wszystkich spojrzeń posłów opozycji, mógłby zadać pytania członkom rządu o stan przygotowania naszego państwa na tą właśnie epidemię i oczekiwać szczerych odpowiedzi. Te szczere odpowiedzi z oczywistych względów tutaj paść nie mogą, ponieważ rząd siedzący tutaj 8 metrów ode mnie, pan premier, pan minister zdrowia, są pod stałym gradem zjadliwych komentarzy opozycji, która ulega teoriom spiskowym, jak mogliśmy w zeszłym tygodniu zauważyć, między innymi w wypowiedziach kandydatki do urzędu prezydenta pani Małgorzaty Kidawy-Błońskiej, która zamiast uspokajać nastroje, co przysłuży i przystoi kandydatom do urzędu głowy państwa, powtarzała plotki, powtarzała domysły, powtarzała krążące po Warszawie teorie spiskowe, jakoby rząd coś przed nami ukrywał. Szanowni Państwo, jeśli posłowie opozycji mają informację, że rząd coś ukrywa, to niech ujawnią fakty. Jeżeli natomiast nie macie Państwo wiedzy o żadnych faktach, to proszę nie chwiać nastrojami społecznymi, tylko spróbować robić to, co robi Konfederacja. Spróbujcie Państwo choć przez to jedno nadzwyczajne posiedzenie Sejmu być opozycją merytoryczną. Spróbujcie, naprawdę obywatele to docenią, zapewniam Państwa. Panie premierze, panie ministrze, ja zadałem w zeszłym tygodniu 4 pytania w swojej interpelacji. Chciałbym poprosić o to, żeby zrobić pewien wyjątek od tego trybu ustawowego, iż posłowie czekają około miesiąca na odpowiedzi. Chciałbym poprosić o odpowiedzi w sprawie przygotowania stanu naszego państwa, zapasu odpowiednich materiałów, instrukcji pisemnych, które powinny być już we wszystkich placówkach ochrony zdrowia. Chciałbym poprosić o te odpowiedzi już dziś. Będę bardzo wdzięczny również panu prezydentowi za ujawnienie swoich wątpliwości, jeżeli takie ma, w kwestii przygotowania stanu naszego państwa i troski o obywateli, którą wszyscy tu w tej Izbie, jak sądzę, wspólnie w takiej groźnej sytuacji powinniśmy wykazywać. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Panie pośle, każdy poseł, każdy polityk ma prawo rządowi zadawać pytanie, kiedy w sieci krążą właśnie sprzeczne informacje. To rząd powinien udzielić nam odpowiedzi na te pytania, żebyśmy nie musieli się mieć wątpliwości, czy to prawda, czy to fake. To jest zadanie rządu.
Bardzo proszę, pan poseł Janusz Korwin-Mikke, Konfederacja.
Dziękuję. Pani Marszałek, Panie Prezydencie, Wysoka Izbo. Parę dni temu moja 9-letnia córka Nadzieja wraca ze szkoły z wypiekami na twarzy.